Cześć wszystkim.
Cześć wszystkim tym optymistycznym akcentem, jakim jest drugi kot na blacie.
Maciej i Julia tutaj jest. Maciej i Julia.
Tak, oczywiście y, Julia i Maciej. Y, nasze koty jak zwykle na latach, ja w ogóle nie wiem.
Kolejny kot na blacie.
Muszę być... Po... No co ona odwala w ogóle z tą łapą?
Ona jest śmieszna.
Podłe. Przepędź. Albo nie, a to zgań. Zgań. Głupi kot. Głupi kot. Głupiesza dolinka. Ona taka nie jest, ona nie skacze tak. Chociaż ostatnio mi wskoczyła na blat.
Na blat, na, na szafkę.
Na ten, nie na blat, na co mi wskoczyła? No, na szafkę.
Gdzie rzuciła takiego
I tak rypła takiego królika. I ten królik, no, w ogóle.
wielkanocnego królika. Królika.
<laughs> Co z tego, że jest lato, skoro ja i tak mam królika wielkanocnego.
Królika.
No co ten kot robi? No ty widzisz, w ogóle on biega w miejscu.
And,
No nie mów, że się na lodówkę wskoczył.
and so important.
No nie mów, że...
You're my and so important.
<laughs> Nie wierzę! Co to jest za kot?
And so important.
Jakiś przypał. Co się stało? Poznaj. Poznaj tego zioma, dobra. A w ogóle nie wiem, czemu chodzisz cały czas w kostiumie kąpielowym. No i znowu wskoczył szmul śmierdzący. A ten kot w ogóle wygląda jak ja, kiedy jestem zła.
Pozwól. Pozwól. Ej, a czy to nie...
Jak takie dziecko rozwydrzone z piaskownicy, które mówi: daj mi tą łopatę.
Ej, a czy to nie... A co ja...
Jak to było? Byłam ostatnio w piaskownicy, znaczy ostatnio, parę lat temu, ale to prawie ostatnio.
<laughs> Ostatnio.
I słuchaj, i było takie dziecko, które miało łopatę. No i ja też miałam łopatę, ja miałam ładniejszą łopatę. Ja miałam taką różową, taką plastikową, taką neonową. I ona tak krzyczała: daj mi tą łopatę, daj mi tą łopatę. I ja wtedy chciałam dać tą łopatę, ale potem pomyślałam, że to, to, że to niedobry pomysł.
Co?
I ja pamiętam, jak to dziecko tak robiło. A ten ziomeczek, bo jeszcze pamiętam, jak mi ukradli plusacka, z tego tam była taka złodziejka w piaskownicy, jeszcze mi lalkę ukradła, no. A ta lalka kosztowała sto pięćdziesiąt złotych, więc ja tutaj w ogóle nie wiem, bo na początku myślałam, że za komodą mi zginęła, ale teraz już wiem, że to ta... O kurde, on ćwiczy, a tu siku mu się chce. No nie, nie mów, że się zażygała. No po prostu. A nie, to są kłaki, przepraszam.
Tak jak nasz kot.
Pusia się skłaczyła.
<laughs> Nie dziwię się.
No, Pusia jest taka kłębiasta.
Mogłaś nie dać jej susaka.
Co to jest? Czemu to jest?
To jest bagno, nie. To trawa.
To jest zatrute?
To jest trawa.
Aha. Ja myślę, że to jest zatrute jabłko.
To jest zatrute jabłko.
Zatrute jabłko. Nie no, niech on idzie siku z braku laku.
To nie jest jabłko, tylko jabłko.
Z braku laku niech to robi, bo no ja wiem, że on jest takim uselessem niestety.
Jab?
Ale no właśnie, Pusiu. Pusiu!
A nie możesz kliknąć na ikonkę?
Gdzie masz obsesję?
Nie możesz kliknąć na ikonkę?
Jaką Pusia ma obsesję? Co w ogóle, co ona odwala?
Czemu ten czas tak szybko leci przez słowa?
Czemu ona ćwiczy śpiewanie?
Dobra, ubierz, miała się ubrać.
Chyba jest włączona wolna wola. Wyłączyłaś? To...
Jak mi go zabiorą, to nie będzie im przykro. Bo to głupi kot, po prostu I Q dwanaście i nie wiem, zero, zero money, zero money. No dobrze, niech ona sprzątnie te kłaki, no bo kłaki, no Pusia, no to, to taki, no naprawdę, ona taki...
Bo za dwa dni narobię. Za, bo za dwa dni zarobię strój.
Wszędzie jest Pusia. Nie, nie muszę nawrzucić do tego kuba, ten kuba będzie pełny. I będzie śmierdzieć. Pusią. A, w ogóle Szadolina chce kuwetę. Co?
Co?
Jaki, jaka głupia ona jest.
Co?
Znaczy ona się...
Wzięła, wzięła kłaki kota do worka.
Znaczy ona myśli o kuwecie. A potem puściła na ziemię.
Później poszła do kuchni, puściła na ziemię i wyrzuciła cały wielki, i wyrzuciła cały wielki, cały wielki worek śmieci.
Ja tak robię. <laughs> Nie wiem. Piszę. Może sprzedam śmieci. <laughs> Trudno, nie ma kosza. Kot będzie miał kuwetę za to. O widzisz, mamy kota. Mamy kota, mamy kuwetę.
A nie lepiej?
Śmierdzi. Podziwiaj swoją nową rzecz. I to rób. No co ten kot odwala? No bez kita, no co to jest za kot? <gasps> Chcę to drapać! Ty brzydki!
O ty!
Brzydki! Brzydka szadolinka, ona tak nie robi. No co to jest?
Nika w ogóle nie trafi.
Wygłoś kazanie o drapaniu, głupi kot. Ja w ogóle nie wiem, co to jest za kot, co to jest za... Co to jest jakiś zboczony kot. Zgań!
Ten znak zapytania!
No takie no idea, co ja zrobiłam.
No właśnie, no właśnie.
No i teraz kurde goni ogon. Przecież ona wygląda...
Kupiłem to, rozrąbałem, prosta piła.
Ona wygląda... Ona wygląda jak jaszczura.
<laughs> Jak jaszczura.
No naprawdę, jakby nie ten ogon.
Y, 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 y.
Ogon to wygląda jak jaszczura, ja w ogóle nie...
Jak woda na mańczowianka.
No widziałeś jaszczura. No dobra, on tutaj się kąpie, a potem... Pusiu.
Ach, to życie youtubera.
Pusiu! Czemu ty pa- podglądasz pana w kiblu? No naprawdę. Nie, nie są, nie żal ci? Nie żal ci.
Ach, to życie...
Czy, czy ja podglądam kota sra? Naprawdę zrobi takie gówno, że kurde ten dom wywali w powietrze, no kurde.
<laughs> Gówno. Takie gówno zawaliła ze stodoły nie...
Czy ty widzisz, jak on siedzi? Nie, widziałeś, jak ono się pojawia. Ono się pojawia. No ble, przecież to wygląda jakby... Jak maćka gówno.
I jeszcze zagrzebuję.
Niech jeszcze, niech jeszcze to zje, niech jeszcze to zje, kurde.
<laughs> Zagrzebuję to. Tak robią.
Ja bym...
Kiedyś się zesra...
Sprzątaj kuwetę.
Kiedyś...
Szmula, chodź tu do nas.
No już to nie jest now...
Wysprzątaj, wysprzątaj.
Już... To już nie jest nowa rzecz, którą kupiła.
Sprzątaczka. O, widzę, widzę, widzę właśnie, widzę, że już się...
To według powodzenia. Sikały koty i czy tam sra, srały, a później to tak łapką niby pomagały kopać, grabić, a się naprawdę zakopywały swoje gówno.
Z braku laku tak się robi, no dobrze.
<laughs> Jakiego laku?
No, tak wygląda moje... No nie, no znowu, kurde, lodówkowy kot.
<laughs>
Mówiłam, lodówkowy kot.
Kot z lodówką na głowie.
No już się robi nie...
Nienawidzę tych kotów. Tylko skaczą po blatach. Ja jej oddam. Można oddać.
Mycie jakieś.
Dobra, zjadaj tosta. To, to jest dobre jedzenie. To jest jed...
Ale taką samą wodą, nie...
Tościk to jedzenie bogów. No chodź.
Taką...
Wszyscy będziemy zżerali tosty.
Nie, to chipsy są jedzenie bogów, pamiętasz?
Ty się nie znasz na takich rzeczach. Ja tu jest. Patrz na tego tosta. No patrz, wcinaj, wcinaj, wcinaj.
Będziemy mieli trzy odcinki pod rząd.
Jak ja bym tak jadła, zobacz, jadłam jedną część i tak mm, i potem już jej nie ma.
Widzisz się?
Nagle znowu ją wyciągam i zjadam.
Przynajmniej.
No kurde, no widzicie, ja też tak chcę.
<laughs> Rozdwoiła to!
Ja jestem, ja rozmnażam jedzenie.
Nie, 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 sorry, sorry, sorry.
A ten ma jeszcze pełnego tosta i wygląda ładnie.
Sorry, nie, tak, tak.
On wyszedł znowu, po raz kolejny na odcinku go nie ma. A ci dwa wpylają tosty jak jakieś...
Dobra, nie, no ja idę do kotów, naprawdę. Ym, coś tam miałknęło, ja muszę, ja muszę, przypomniałem sobie jej ten.
No idziesz... No tam miałknęły. O, wywalili Pusię, Pusię znowu. A czemu ona ma taki ogon? Jakiś, jakaś kluska jakaś. No co ona odwala? Łowczy kot, kurde, jakiś... Nie wiem, nie wiem, nie rozumiem. A już widzę, ona biega po prostu. Ona, ona jest taka teraz fit blogerka, tak? No, ja wiedziałam, że taka się zrobiła tutaj nam jakaś nienormalna, psychiczna. On nie może wziąć poczty, jak widać kot. A to nie, to ja. E, no nieważne, no kot, no mówię, no, no to jest jakaś fit blogerka, teraz kurde biega, nie wiem, czy to jakiś fitness, czy w ogóle... Mm, ym, no, wiedziałam. A ta żebrze, kurde, jeszcze. Chcesz jedzenie? Nie dam ci. E, wygłoś kazanie o błaganie o jedzenie. Wygłoś kazanie. Tak nie wolno w ogóle. <laughs> Ono cały czas ten znak zapytania, nie wiem o co chodzi, a ta kurde załamana, za mordę się łapie, kurde, o co chodzi w ogóle, czemu ten kot jest taki głupi, czy on znowu wskoczy mi na zlew, tak sobie myśli, kurde. No ja myślę, że tak, teoretycznie mogłaby tak zrobić, ale nie zrobi, bo jest biedna. O, znowu, znowu jaszczurka, nie wiem o co chodzi, no dobra. Czy oni czego oni potrzebują? No mogliby się trochę pobawić, niestety nie posiadamy zabawek, dlatego tak chwilka na telefonie nie spędzimy. W ogóle nie było e, sąsiadów, w ogóle nie przyszli. Nie wiem czemu. Może dlatego, że jesteśmy na bezludnej wyspie, ale to nie jest bezludna wyspa, to nie jest ta gra. Ja w sumie mo możemy nagrać bezludną wyspę, więc jakby kogoś to interesowało, no to... I znowu na tym, dobra, tym pozytywnym akcentem, jak Pusia wchodząca przez drzwi samootwierające się i moja simka idąca do łóżka i Maćka sim idący do łóżka, nie do tego łóżka. Ym, kończymy ten a jakże pozytywny odcinek, bo, bo jest pozytywny i nie udawajmy, że nie. Jak widzicie, zapraszam Was do następnego, do subskrypcji, do polecenia, do czego tamkolwiek, lajka i tak dalej. I oczywiście, jeżeli Wam się film spodobał, to polećcie znajomym, bo naprawdę ten kanał to jest kanał życia Waszego i Waszych znajomych, więc zapraszamy. No i oczywiście żegnam się z Wami. Cześć!